Hej, witam was ponownie na kanale Co jest Grane. Wracamy dzisiaj do naszych wojen mechów, czyli do gry BattleTech z modem RogueTech. Dzisiaj zaczynamy klasycznie, zaczekamy, aż nasze mechy się naprawią, zaczekamy, aż piloci odpoczną. Przyjrzę się mechom, coś tam nam powypadało po ostatniej misji, coś tam sobie wzięliśmy z salvage, także może uda nam się je trochę zupgrade'ować, może nie. No i myślę, że jest spora szansa, że skuszę się na jedną z tych pełnoczaszkowych misji. Myślę, że ostatnie misje szły nam już całkiem nieźle, także zakładam, że z taką jednoczaszkową też sobie poradzimy, chociaż może się zdziwię, no ale jestem dobrej myśli. Dobra, popatrzyłem troszkę na te nasze mechy. Tak naprawdę jedyna rzecz, nad którą się poważnie zastanawiałem, to było to Taser Rifle. No i technicznie możemy to założyć, ale problem jest taki, że nie możemy udźwignąć te, tego działka w naszej ręce. Z tego co widzę tutaj w opisie, to udźwig naszego mecha to jest jedna dziesiąta jego wagi, czyli ten mech jest pięćdziesięciopięciotonowy, więc powinien być w stanie nosić broń o wadze do pięciu i pół ton. Niestety ta waży sześć i pół tony, także potrzebujemy po prostu cięższych mechów, żeby tego tasera używać. Może kiedyś nam się uda, ale tak jak mówię, musimy troszkę na to zaczekać. Kolejny upgrade naszego Argo się skończył. Tym razem myślę, że zdecyduję się na ten update w Recreation. On zwiększy morale naszych pilotów. Nie jest to też upgrade jakiś strasznie drogi, a, a troszkę muszę zadbać o te nasze finanse, żeby nie przesadzić. Natomiast jak uda nam się ta jednoczaszkowa misja, to, to powinniśmy, mam nadzieję, zarobić całkiem sporo wtedy już pieniążków. Dobra, myślę, że zdecyduję się na tą misję Operation Ugly Hardware. Jest to operacja typu escort. Robiliśmy taką nie tak dawno półczaszkową i było całkiem spoko. Mieliśmy troszkę więcej siły ognia też dzięki temu konwojowi, więc liczę na to, że nam troszkę pomogą. Także to będzie nasza pierwsza misja tego typu. Jest tutaj też całkiem sympatyczny salvage. Pomimo tych pieniędzy i tak pójdę zdecydowanie w salvage, bo zakładam, że przeciwników też będziemy mieli mocniejszych. A i zarobek powinien być przyzwoity. Nasza lansa, myślę, że nie będę nic tutaj zmieniał. Mechy są w dokładnie takiej samej konfiguracji jak ostatnio. Także trzymajcie kciuki i zaczynamy. Misja gotowa.
Command interface initiated.
Ładna pogoda, widzę, nie pada.
Wydaje mi się, że do tego miejsca będziemy musieli się udać, aby spotkać się z tym naszym konwojem. A później będziemy musieli albo zniszczyć pozostałe jednostki wroga, albo, albo się ewakuować. Ale klasycznie mam nadzieję, że uda nam się je po prostu zniszczyć. Zdeployujmy się może w miarę możliwości jak najbliżej, żebyśmy nie musieli jakieś wieki się tam przemieszczać. Dobra, tu mamy jakichś towarzyszy przy okazji. Jest nawet jeden mech. Kogo my tu jeszcze mamy? Skorpion. Troszkę pancerza ma. Rotunda. Troszkę gorzej, poza tym jest minimalnie uszkodzona. No i właśnie jest ten urban mech. To chyba tyle na razie. Wrogów nie widać. Ósma tura. Cały czas przemy do przodu. Wydaje mi się, że wszystko wskazuje na to, że dopiero jak wejdziemy w ten obszar, to coś się tutaj wydarzy.
In motion, Commander.
Myślę, że zacznę od tego, żeby wprowadzić jednego z naszych mechów, w tym przypadku Helion, która też swoją drogą jest chyba najlepszym wyjściem na e, danie się ostrzelać ewentualnie w pierwszej kolejności. I zobaczymy, czy to coś odblokuje. Nie wydaje mi się, czyli chyba musimy zaczekać do końca tury. Dobra, mamy już ten nasz konwój. Cztery samochody opancerzone. Nie wiem, nie wiem jakie, jakie mają uzbroje, uzbrojenie, ale jakieś tam pewnie mają, także troszkę nam pomogą. Do tego mamy jeszcze tych naszych aliantów. O, jednak widać wrogów. Ja byłem pewien, że nie widać wrogów. E, gdzie tu są wrogowie?
A tutaj są... A, to tu jest jeszcze jeden z naszych? No dobra, widzę tylko dwa mechy. Jest to Blackjack i Rook. Blackjack wydaje mi się, że to jest czterdziestopięciotonowy mech. Jego troszkę kojarzę. Myślę, że nawet w podstawowej kampanii gry pełnił on, pełnił on dość ważną rolę, szczególnie na początku. Rook. Tego nie kojarzę. Wygląda bardzo ciekawie, chociaż te dwie wielkie rakiety trochę wyglądają też przerażająco. Ciekawy tutaj jest schemat, że ten jeden kolega z naszego wsparcia, zresztą ten Urban Mech, jest na ich tyłach. I ciekawe, czy nie spowoduje to, że te mechy się postanowią odwrócić od nas w pewnym, pewnym etapie, co by było całkiem spoko. Dobra, tu jest jeden, jeden z członków tego konwoju. O dziwo nie mamy w ogóle zasięgu jeszcze. Nie wiem, z czego to wynika. Wydaje mi się, że tego protection już nie ma, bo... O nie, tutaj jest jeszcze jeden mech. Shadowhawk. Oto ten jest chyba... Ten jest chyba mocniejszy. Nie wiem, czy nie pięćdziesięciopięciotonowy. Hmm, to tak trochę ze wszystkich stron nas tu wzięli. A, bo tamte są za wzgórzem, dlatego ich nie widać. Nie wiem, co oznaczają te czerwone flary. Mam nadzieję, że to nie oznacza, że będzie więcej przeciwników. Dobra, chyba trafił w jakiś budynek Shadowhawk.
Reporting minimal damage.
O, Urban Mech trafił w Rooka. Na razie się koncentrujemy na tym Shadowhawku, troszkę z konieczności, a nie z wyboru.
Reading you loud and clear.
Nasza ciężarówka tutaj ma mm, nawet nie najgorsze szanse. Może odpuszczę jednak te rakiety jeszcze, ale strzelimy z tej strzelby. Mamy czterdzieści siedem procent szans i strzelamy w bok. Teoretycznie możemy zdjąć mu pancerz z tej ręki.
Engaging hostile.
Gdybyśmy trafili.
Missed. It won't happen again.
Kolejny nasz sojusznik z dwoma laserami.
All weapons committed.
No i jeszcze jeden. No dobra, spróbujemy.
Engaging target.
Uuu, ładnie, ładnie. Structure exposed. Dobra, nasz Wolverine, no teraz szanse są już grube. Mech jest niestabilny dosyć mocno, rączka ledwo się trzyma. No także próbujmy, próbujmy.
Guess I'll give it to 'em then. I think I just hit on something special.
Całkiem nieźle, szkoda tylko, że się jeszcze nie wywrócił.
I'm here.
Ale mamy na to jeszcze jedną szansę.
ten four.
Prawda, trochę stoimy bokiem do tych dwóch mechów, co mnie trochę niepokoi. No ale cóż, już za późno na regrets. Dobra, jest knockdown, także druga kontuzja. Dobra, tutaj możemy strzelić na naszych L R M-ków. Nie wiem, czy lepiej noga, może to lepiej. A C pięć tutaj ma... No dobra, strzelimy w to. Nie ma pewnie wielkiej różnicy.
Target.
Okej, upper leg destroyed. Dobra, pilot incapacitated. Po prostu wydaje mi się, że zabiliśmy pilota.
Warning. Detecting mech warrior injury.
What? Czy on mi rozwalił tego mecha? Co tu się stało? Moi są okej. Jeden tutaj z tego wsparcia poszedł.
All right.
Zdecydowałem się na frontalny atak tutaj Enforcerem, ale tylko dlatego, że da mi to drzewka, czyli troszkę ochrony. U, ile ten ma laserów. Uff, i jeszcze P P C, kurczę, to może boleć. W sumie ma trochę mniej pancerza. Szanse takie same, więc może jednak spróbujemy zacząć od niego.
Roger that. Target confirmed.
Coś tam weszło.
I'm listening.
Hmm, czy Helionem się tak wystawiać? W sumie jak kimś miałbym się wystawiać, to chyba właśnie Helionem.
Moving. Mm-hmm.
Mamy tylko Blackjacka w widoku, także trochę żałuję, że jednak nie zacząłem od niego. Szanse spoko. Stronka troszkę uszkodzona. Może nawet nogę mu zniszczymy. Także próbujmy.
Firing everything.
Dobra, jednak nic wielkiego, ale się dobraliśmy przynajmniej do niego. No i chyba na koniec Raven, zanim oni się ruszą. Tutaj szanse nikłe. Ale no próbujemy. Może ręka albo noga. Mózg na ścianie pewnie jeszcze nie, ale, ale może coś się uda. Nie, niestety nic wielkiego. Jeszcze mamy naszych sojuszników. Nie wiem, może tylko jednego. No dobra, może to przeważy szale.
Engaging target.
Bardzo ładnie.
Enemy mech critical damage detected.
Urban Mech nie trafił, ale pilot zdołał spanikować. Jest bardzo niestabilny. Gdzieś tu widziałem strzał, o tu widzę strzał. Dobra, próbujemy stąd. Czuję się troszkę bezpieczniej, bo będę trochę dalej, a szanse trafienia właściwie pewne. Co prawda musielibyśmy trafić sobie dwóch rzeczy w jedną z tych rzeczy, czyli albo w nogę, albo w tą, w ten pancerz boczny. No ale może nam się uda.
All weapons committed.
Mm, trafiliśmy tylko z jednej. A, ale wystarczyło to na knockout, e, knockdown. Pilot injured, ale no w sumie ma jeszcze dwa życia. No dobra, on i tak leży, więc chyba to, czy zaatakujemy go z boku, czy z, od frontu, to niewiele zmienia. On tu ma jakieś systemy. Nie. Dobra, to może jednak nogę.
Alpha Strike engaged.
Chyba zniszczyliśmy. Tak jest.
Mech destroyed.
Bardzo ładnie. Co prawda ten, który nam się ostał, dysponuje tymi wszystkimi laserami. Może bardzo boleć. Hmm. Wygląda, jakby odpalił wszystko, co miał i się przegrzał. Nawet nie wiem, czy nie miał czegoś w rodzaju emergency shutdown. Co prawda przy okazji trafił tutaj jednego, tego skorpiona trafił. Sojuszniczego. No i on dosyć konkretnie dostał. Ale jak on się wyłączył, tak, to mamy bardzo fajne szanse trafienia teraz. No to chyba odpalamy wszystko, co mamy. I, a, no właśnie nawet możemy y, tym celowanym strzałem go atakować. Czy my tu widzimy, gdzie on ma jakieś to swoje uzbrojenie?
Nie, nie, nie widzimy. A, może, może nogę? Spróbujemy mu urwać nogę.
Engaging target.
Nie bardzo w tą nogę chyba trafiliśmy, a on już... A nie, po prostu nie widzimy, nie mamy wizji, bo atakujemy z boku. Może spróbuję jednak ten tors. Przy okazji też odpadłaby ręka. O, zniszczyliśmy P P C.
Recording a critical strike.
W sumie fajnie z jednej strony, z drugiej strony nie, nie zabierzemy jej z jego truchła, więc nie idealnie. Zaraz, czy ja mam gdzieś wizję taką dobrą? Stąd mam dobrą wizję, dobra.
On my way.
No, będę go męczył w ten tors jednak.
Firing.
Dobra, coś się stało. Pilot kontuzja.
Reporting critical hit.
Panikuje. Urban Mech znowu go trafił od tyłu. Dobra, już chyba jest bliski końca. Spora ilość systemów już poszła z dymem. Teraz nasi sojusznicy go okładają. Znowu fajna salwa. No i to może być chyba jego koniec, nie? Powinno wejść właściwie wszystko, a tutaj tego damage'a troszkę jest.
Fire now.
Engine Primitive Crit.
Oh, now I'm just tearing you up.
Kurczę, jeszcze żyje. Ten ma dużo uzbrojenia. O, ma jeden życia, to coś. E, może specjalnie włączę jakieś standardy. Dobra, strzelimy z tego High Explosive, bo o dziwo to ma najmniejsze obrażenia. Nie wiem dlaczego.
Engaging target.
No, ale tak się spodziewałem, że to go zdewastuje.
Enemy mech destroyed.
Więcej celów brak, więc zakładam, że po tej turze będziemy mogli już się swobodnie przemieszczać.
Commander?
Ustawiam nasze mechy tutaj tak troszkę na podwyższeniach, na tych skarpach nad wjazdem do tego tunelu,
I.
Affirmative.
gdyż myślę, że jest całkiem prawdopodobne, że jeszcze coś tu na nas wyskoczy.
I'll do what you ask.
Wcale bym się nie zdziwił. O, właśnie, jest enemy contact. Co my tu mamy? Dwa samochody.
Valiant. Nie wiem, co to jest za mech, nie kojarzę zupełnie. Może być coś super badziewnego, ale jednocześnie może też być to coś, coś całkiem spoko. Dobra, myślę, że jednak ten konwój będę priorytetyzował jednak to, aby się stąd zawinął. Przyleciał już po nich Leopard. A my tymczasem widzę, że mamy zalążki wizji tutaj. No i tutaj też nierówności terenu nie pomagają. No dobra. Znowu się trochę wystawiam, ale z drugiej strony kto jak nie Wolverine po pierwsze i po drugie mm, właściwie w ogóle nie jesteśmy naruszeni, więc chyba jedną turę nawet super badziewną wytrwamy.
Location confirmed. Here goes everything.
No na razie szanse są bardzo słabe. Mam nadzieję, że po ich stronie będzie podobnie. Podszedł jeden z przeciwników tuż obok nas, ale na szczęście za bardzo nas nie skrzywdził.
Mostly me.
Objective secured.
Nasz konwój się właśnie zawinął.
Standing by.
Dobra, tutaj będziemy ich widzieć i szanse trafienia już są lepsze.
Alpha Strike engaged.
No ma jednak tego pancerza trochę.
I'm receiving you. I'm listening.
No dobra, chyba musimy się tutaj wdać w pojedynek wręcz. Nie wiem, czy opcja uderzenia go z boku jest lepszym wyborem. Może bardziej z tego boku. Tutaj będziemy troszkę osłonięci przed kontratakiem. No dobra, spróbuję w ten sposób.
Gonna get physical on 'em.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
That was a critical hit, that was.
Już jest troszkę mniej sprawny, nawet bym powiedział zdecydowanie mniej sprawny.
Waiting for...
Co on zrobi? Będzie nas strzelał w bok. Troszkę bolało. On ma też, widzę, taki fajny hatchet w łapce. Raven. Dobra, tu wygląda spoko. Możemy strzelić zarówno w ten pojazd, jak i w mecha, ale nie. Decydujemy się na pewno na pojazd. E, tu też mogę chyba podbić tę amunicję. Tak, wystrzelimy wszystko, co mamy.
Firing full complement on the enemy.
Dobra, vehicle destroyed.
Tango down.
Te pojazdy zwyczajowo, jak już się przebijemy przez pancerz, to one mają tendencję do dosyć szybkiego wybuchania.
I'm listening.
O, masakra tutaj jest z tą górą.
Move order received.
O, sporo weszło. Chyba się przewróci.
Critical hit, Commander.
O, pilot ejected. No to tutaj akurat się nie spodziewałem aż takiego spektakularnego sukcesu.
Right here. Mm-hmm.
A tu chyba możemy spróbować zdeptać ten pojazd. No to próbujmy. Szanse są takie, że zdziwiłbym się, jakby to przetrwał.
Confirmed. Ah! Oh, you're gonna get some now.
Samego kopniaka nie przetrwał.
Yes, you... That there's a... All right. I say we give 'em what for.
Mission successful.
Dobra. Koniec misji. E, poszło całkiem nieźle. Pierwsza misja z jedną czaszką, także myślę, że upewniłem się, że to jest w naszym zasięgu, więc myślę, że od teraz będziemy szukali właśnie takich misji przez jakiś czas. Zakładam, że zanim wybierzemy się na coś, coś lepszego, to jednak musimy koniecznie zdobyć troszkę, troszkę lepsze mechy, przynajmniej jakiś jeden upgrade wykonać. Nie udało nam się niestety to zadanie, część tego zadania, żeby wszystkie jednostki przetrwały. Jedna nam zginęła. Wszyscy piloci żyją, są zdrowi. Pancerz troszkę tylko zeskrobany z Wolverina, z Bushwhackera i może minimalnie z Enforcera. Każdy po jednym killu, oprócz samochodziku, który też ma się całkiem nieźle.
Dobra, chyba mam pełen zestaw. Weźmiemy sobie tego Shadowhawka, możemy zabrać całego mecha. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, spróbujemy. pięćdziesięciotonowiec, także będzie to upgrade, jeżeli uda nam się go dozbroić. Trzy silniczki, głównie na sprzedaż albo na zapas. Taki komponent Engine Light, który jest dosyć drogi, jeszcze go chyba nie widziałem. Powinien nam pozwolić może wydobyć jeszcze troszkę masy wolnej z jednego z naszych mechów. Bierzemy broń do rączki. Broń, która waży tylko dwie tony, także chyba będziemy w stanie ją wziąć naszym, podejrzewam, jak on się nazywał? Oj, nie pamiętam. No teraz ten najcięższy mech bliskiego zasięgu. Wyleciało mi z głowy, nieważne. No i Heavy, Heavy Ferrofibrous to jest pancerz. Wydaje mi się, że on też powinien być upgrade'em dla nas, przynajmniej dla któregoś z mechów, także tyle sobie weźmiemy, ale pewne ciekawe rzeczy jeszcze, którymi bym nie pogardził, tutaj się znajdują, także zobaczymy, co jeszcze dostaniemy. Jedną część Blackjacka, dwa, dwie części Valianta, to raczej niezbyt fajnie. Tu jakiś engine fuel cell, zawsze może się przydać. To prymitywne, jakieś sensory sprzedamy, heatsinki zostawimy. Tutaj też jest jakaś taka, nie wiem, czy to jest broń, czy jakiś dodatek do broni ręcznej. Prymitywny kokpit też sprzedam. No dobra, to chyba tyle z ciekawych rzeczy. jedenaście milionów wartość salvage. Wydaje mi się, że spoko. Jeśli chodzi o naprawy naszych mechu, mechów, to chyba się przekonałem do tego klikania w yes. Może marnujemy na tym trochę czasu, ale nie chce mi się troszkę bawić w naprawianiu te, tego pancerza. To jest takie troszkę fiddly, nie do końca mi się to podoba, więc zrobimy to w ten sposób, że najpierw się naprawią, a później e, przejrzymy się, zobaczymy, co da się z nimi zrobić i ewentualnie e, będziemy kontynuować. E, też jeszcze tylko na szybko spojrzę, mamy tego naszego Shadowhawka, trzeba go naprawić na pewno, on tak jak widać <laughs> jest w opłakanym stanie, e, ale to jest pięćdziesięciotonowiec. A, i ten nasz Enforcer to też był pięćdziesięciotonowiec, także być może zrezygnujemy zupełnie z Ravena, zobaczymy, co się da zrobić tutaj, bo raczej zakładam, że on tej broni za dużo nie ma w obecnym stanie i będziemy musieli po prostu go odbudować, ale może nam się uda zrobić tutaj coś ciekawego, także zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ale klasycznie przejdziemy do tego już w kolejnym odcinku. Na dzisiaj już Wam podziękuję. Jeśli Wam się podobało, to jak zawsze zachęcam do subskrypcji, lajków i komentarzy. A my, mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Do tego czasu, jak zawsze, bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.